To miało być nie lada wydarzenie dla kibiców na stadionie w Kłodzku, gdzie rozegrano spotkanie derbowe w ramach czwartej Ligi Dolnośląskiej w piłce nożnej mężczyzn. Miejscowa Nysa podejmowała na własnym boisku zespół z Nowej Rudy. Ze względu na okres pandemii i ogłoszoną czerwoną strefę w naszym kraju mecz odbywał się bez udziału publiczności. Przed tym spotkaniem w tabeli ligowej zespół gospodarzy plasował się na 14. miejscu z dorobkiem 11 punktów, na co składały się 3 wygrane, 2 remisy i aż 7 porażek. W ostatniej 12. kolejce Kłodzczanie przegrali 1-5 z Sokołem Marcinkowice.
Myślę, że patrząc na jakość naszego zespołu, to jest poniżej oczekiwań, ale też nie spodziewaliśmy się spektakularnych wyników, bo przegraliśmy z Bielawą, gdzie można było wkalkulować tą porażkę i no nieszczęśliwie w Wołowie, bardzo nieszczęśliwie w Wołowie, bardzo nieszczęśliwie w Marcinkowicach, gdzie wynik poszedł w świat duży, więc nawet nie będę tutaj dyskutował. Ale to nie znaczy, że my jesteśmy skazani na porażkę przy każdym kolejnym meczu.
Piast w tabeli ligowej zajmował 9. pozycję z dorobkiem 19 punktów. Do tej pory zanotował 3 porażki, 4 remisy i 5 wygranych. Ostatnio pokonał 4-0 Orła Lubawkę i stawiany był w roli faworyta przed tym spotkaniem.
No, faworytem to my nie jesteśmy i myślę, że w tym sezonie nie będziemy, natomiast gromadzimy punkty, bo wiemy, że dużo drużyn może opuścić czwartą ligę, a też nie wiemy, ile rozegramy meczów, bo w związku z tą pandemią może być liga skrócona i w każdym momencie sezon może być zakończony.
Mecze derbowe rządzą się swoimi prawami. Zapytaliśmy obu trenerów, jak trzeba zagrać, żeby zdobyć komplet punktów.
Przede wszystkim trzeba być skutecznym pod bramką przeciwnika, skoncentrowanym pod własną, no ale przede wszystkim musimy być mocno zaangażowani. Zespół na pewno potrafi grać piłkę, jeszcze wiele nam brakuje, ale już mniej więcej wiemy, co możemy od siebie oczekiwać, co mamy grać i jeżeli będziemy to realizować, będziemy zaangażowani, to ja bym się na to wynik nie bał.
W dzisiejszym meczu musimy zagrać pewnie w defensywie. Jeżeli z tyłu będziemy grali bardzo odpowiedzialnie i nie stracimy gola, możemy być optymistycznie nastawieni do tego, że zdobędziemy tutaj 3 punkty.
Sytuacja kadrowa obu drużyn przed spotkaniem nie była najlepsza.
Dwóch zawodników jest kontuzjowanych, natomiast resztę kadry mam do dyspozycji na dzisiejszy mecz.
My mamy dzisiaj akurat na ten mecz taki problem, że nie ma Filipa Barskiego, który jest po prostu naszym filarem w obronie i za 4 żółte kartki pauzuje. I to nie trzeba mówić, każdy z nas w zespole wie, że to jest bardzo duża strata.
Pozostali zawodnicy Nysy byli do dyspozycji trenera. Początek pierwszej połowy spotkania bardzo dobrze ułożył się dla miejscowych. W 12. minucie za sprawą Piotra Satanowskiego Nysa zdobyła prowadzenie w tym spotkaniu na 1-0.
Sytuacja dosyć ciężka, fajna, fajna akcja, praca Mikołaja Kotwasa, który wypracował fajne dośrodkowanie na długi słupek. Wykończenie udało się, szczęśliwie wpadła. Wyszliśmy na prowadzenie.
Od tego momentu inicjatywę na boisku przejęli Noworudzianie. Gol dla Piasta wisiał w powietrzu. Jedna z akcji była niemalże stuprocentowa, jednak piłka trafiła poza bramkę. Piast dopiął swego w najgorszym dla Nysy momencie. W ostatniej minucie regulaminowego czasu gry pierwszej połowy do wyrównania na 1-1 doprowadził napastnik Piasta Bartosz Chabrowski.
Akcję zrobiliśmy bardzo ładną, daliśmy ze środka pola na bok boiska.
Wrzutka, małe zamieszanie w polu karnym, bramkarz wypluł piłkę przed siebie. Najprzytomniej się zachowałem w polu karnym, bramka na 1-1 do szatni.
W drugiej połowie wydawało się, że bliżej zdobycia zwycięskiego gola są Noworudzianie. Najlepszą sytuację zmarnował Chabrowski, który przegrał pojedynek z bramkarzem Nysy. Swojej sytuacji nie wykorzystał również Satanowski, który pod koniec meczu mógł zapewnić 3 punkty MKS-owi. Jego uderzenie w dość nieprawdopodobny sposób wybronił Szymon Stec. Do końca spotkania wynik już nie uległ zmianie. Nysa zremisowała na własnym boisku z Piastem 1-1. Dla MKS Nysy Kłodzko był to trzeci remis w tym sezonie.
Spotkanie bardzo wyrównane, oba zespoły podeszły do tego, jak to w derbach bywa, bardzo ambitnie. Gra się toczyła dość, dość szybko, dynamicznie. Wydaje mi się, że wynik sprawiedliwy i Nowa Ruda miała swoje sytuacje i my mieliśmy kilka, także wydaje mi się, że 1-1 okej.
Mecz pechowo się dla nas rozpoczął, bo nasz podstawowy obrońca doznał kontuzji i w 15 minucie musieliśmy go zmienić, a już w 13 straciliśmy bramkę na 1-0 i musieliśmy gonić, więc musieliśmy przestawiać nasze szyki. Na szczęście udało nam się przed przerwą doprowadzić do remisu. W drugiej połowie stworzyliśmy, tak jak mówię, stworzyliśmy jeszcze kilka sytuacji, niestety się nie udało. Trudno.
O ile pandemia nie pokrzyżuje planów, to 31 października bieżącego roku MKS Nysa Kłodzko rozegra spotkanie na wyjeździe z liderem czwartej Ligi Dolnośląskiej Grupy Wschodniej z Lechią Dzierżoniów, a zespół KS Piast Nowa Ruda w najbliższą sobotę 31 października o godzinie 14 rozegra spotkanie na własnym boisku z zespołem Mechanik Brzezina. Oba spotkania tradycyjnie już bez udziału publiczności.